Hejka, cześć, dzień dobry! Witam Was w Mikołajki, moi ulubieni fioletowi kapitaliści, fani nawadniania się. I wy, nowi ludzie. Widzę Was. Widzę Was wszystkich. Właśnie wróciłam z basenu i zabieram się za dzisiejsze ważne rzeczy, czyli mikołajkowy giveaway, konkurs, rozdawkę, clickbaitowe tytuły. Ważne, że chcę Wam dać prezenty, bo po prostu mam takie dobre serce, że chcę się podzielić dobrem z Wami. Jeśli obserwujecie mnie od jakiegoś czasu, to pewnie wiecie, że mam bardzo dużo geekowego merchu, swagu. W tym roku mam dla Was przede wszystkim masę puzli. Good Loot ma nową edycję puzli i jak zobaczyłam, że jest tam Thorgal, to musiałam do nich napisać i wyrazić swój entuzjazm, więc zaraz Wam pokażę, jakie puzzle dostałam i jakie jeszcze gifty, prezenty, fantastyczne rzeczy mam dla Was. Zapraszam.
Całe pudło dobra. To wszystko to puzzle. I coroczne wyciąganie olbrzymiego, ciężkiego pudła z merchem. Specjalnie dla Was. I <laughs> prawie, patrzcie, prawie opłaciłam to zdrowiem i życiem. Specjalnie dla Was. Tak ciężkie pixel boxy. Pełne samych dobrych rzeczy. I puzzle. Jeszcze więcej puzli, które miałam już wcześniej. Popy, zaraz Wam pokażę jakie. I moja duma i chwała. Płyta Rejects, przy której teledysku do jednej piosenki pracowałam. Jeśli obserwujecie mnie na Instagramie, to mam nadzieję, że wiecie, o co chodzi. Są to bardzo wybitne, wyjątkowe albumy zrobione z pasji do muzyki, cyberpunku i Gwiezdnych Wojen. I na pewno jeszcze w tym miesiącu wrócimy do tematu. Plus smyczki, które są bardzo dobrej jakości i wiem, co mówię, bo sama ich używam. Funko Popy, jeden jest kreskówkowy, komiksowy Disenchantment, a drugi klasyczny Crash Bandicoot. Dalej mamy, akurat z okazji nowego dodatku, wielki kufel Hordy z WoWa. O, to też z okazji premiery, proszę bardzo, mały Kratos. Full Cap Marvela, kubek z Asasyna, z różnymi asasyńskimi rękawicami z różnych części, zestaw magnesów na lodówkę albo w sumie na każdą inną metalową przestrzeń, powierzchnię. Warhammerski brelok i mnóstwo, mnóstwo koszulek, których nie będę Wam pokazywać, będą to niespodzianki, ale są to wzory głównie z Pixelboxa, ale nie tylko. W dalszej części pudła szalik dla prawdziwego fana, który rozróżnia Zeldę i Linka albo po prostu lubi kolory Slytherinu.
Piny z Fallouta. Tak, wiem, rozdaję od 100 tysięcy lat, ale mam ich tak dużo, więc korzystajcie. Mini kubki. Nie wiem, co to znaczy. Czy to są dla bardzo dobrze zachowujących się dzieci, czy na jakieś espresso, małą kawusię. Figurka z alternatywnego Batmana. I gwóźdź programu, czyli naprawdę całe pudło pełne puzli. Pudło pełne puzli. I jadam się jaram. Asasyn! O, moja pierwsza prawdziwie kobieca asasyńska postać, którą zrobiłam. Mój pies nazywał się Torgal. Tak bardzo uwielbiam ten komiks. Wiedźmak, klasyczny Wiedźmak, nie tam jakiś Hemsworth czy nawet Henryk Kawilski. Valentinos by Deathburger, jeden z moich ulubionych rysowników, który zaprojektował serię artów do cyberpunku. I te mają 1500, w przeciwieństwie do reszty, które mają 1000. Klasyczny Dragon Ball. Wszystkie najważniejsze postaci są oczywiście z księciem Vegetą na czele. O nie, no teraz to już muszę kupić ten dodatek, chociaż nie mam kiedy grać. Tu smok, tam smoki, tu Deathwing, tam dosłownie wszystkie inne wingi. Kolejny Wiedźmak i Yennefer, która... No ona po prostu nie może się opanować. No nie może bez dramy. Zabierzcie ją ode mnie. Dying Light to seria, która absolutnie nic nie robi w moim serduszku, więc bez żalu rozstanę się z tym pudełkiem. I starsze zwoje online. Bardzo zacna kolekcja, czuję się jak dealer puzli. Mogłabym całą wannę nimi wyłożyć. Za chwilę opowiem Wam więcej o zasadach, natomiast możecie być pewni, że każda z paczek, która ode mnie wyjdzie, będzie napchana po kurek dobrami, które się tutaj znajdują. W międzyczasie chciałabym też część z tych puzli otworzyć i poukładać na streamie, więc będę pytać, które byście chcieli zobaczyć.
Zasady są niesamowicie proste. Napiszcie mi w komentarzu, jakie 3 rzeczy z tej całej góry prezentów chcielibyście dostać, a ja wybiorę jednego zwycięzcę tu wśród komentarzy na YouTubie, jednego zwycięzcę z komentarzy na Instagramie, gdzie również będzie post, i jednego, nie wiem, na jednej albo drugiej platformie. Więc możecie zwiększyć swoje szanse, komentując wszędzie. Wyniki ogłoszę 15 grudnia, czyli za tydzień, akurat tak, żeby jeszcze przed weekendem wysłać paczki, żeby na pewno przed świętami do Was doszły. Więc niezależnie, czy będą to prezenty dla Was, czy dla Waszych bliskich, jestem prawie pewna, że InPost da radę i dostarczy je na czas. Więc bierzcie się do roboty i komentujcie 3 rzeczy, które chcielibyście dostać z tej imponującej, geekowej sterty konsumpcyjnego, kapitalistycznego, geekowego bogactwa. Do 15 grudnia. Powodzenia!